Ruszać do pysk krzeseł cwele, sąd idzie. Dziękuję ci Gandalfie szary. Wierny parobku Sarumana, gąsie leszczu, se nie myśl, że pracuję dla ciebie, jestem tutaj, bo jakiś zajebaniec podpierdolił marchewki, na które miałem ochotę, niech się tylko dowiem, kto to zrobił, to zajebie. Nie uprzedzaj faktów Gandalfie, szary pielgrzymie, Mintandirze, jestem sędzia Alois Elrond Wesołkowski i poprowadzę dzisiejszą rozprawę, która dotyczy kradzieży marchewek i dewastacji ogródka Aragona. Czy jest na tej sali poszkodowany i oskarżyciel Aragorn? Przecież to kurwa jestem. A więc proszę o powstanie oskarżonego Boromira. No czego chcesz, ćwoku? Dziękuję Boromirze, proszę o przeczytanie aktu oskarżenia Legolasie prokuratorze okręgowy. Ja pierdolę, ale nody. No czytaj to kurestwo, bo nie mam całego dnia. W imieniu Aragona oskarżam cię Boromirze o dewastację ogródka, kradzież marchewek i wsadzenie ich sobie w dupę. Wsadzenie w dupę? Jesus Christ, ty masz chyba jakąś schizę gościu. Czy przyznajesz się Boromirze do zarzucanych ci czynów? Kurwa walcie się pojeby. Boromirze to nie burdel, więc nie wyrażaj się chujowo. Bo po prostu dostaniesz dożywocie skurwielo za moje marchewki. A może Matyldka zjadła je oszuście cholerne. Kurwa nie mieszaj w to świnki. Hamuj się Boromirze ty zoofilo jebany, Matyldka by tego nie zrobiła. Mam tutaj dowód, który rzuci trochę światła na ten burdel. Jaki kurwa znowu dowód? Chujo, ano taki, że któryś z was będzie miał nieźle przejebane za anonizowanie się marchewkami. Pokaż dowód rzeczowy Frodo. Daj go na nachtiszel. To jest pierścień, który został znaleziony na miejscu zbrodni. Są na nim ślady marchewki i D N A sprawcy, czyli jednego z was. Normalnie zajebisty ze mnie kodrzak, że nie ma chuja we wsi. Co na to twoja obrona Boromirze? Absolwencie Gimli, ustosunkuj się do tego faktu. A tak się kurwa ustosunkowuje, rozjebać dowód w pizdu. Hopy pomyślcie, ten pierścionek nic nie daje i tak go pewnie ten satanista podrzucił. Dorwę cię jeszcze gnojku. Wyście się uspokójcie. Bo zaczynacie mnie wkurwiać. A więc wszelkie ślady na pierścionku wskazują, że winnym jest obecny tutaj Boromir, syn Denethora, namiestnika Gondoru. Sranie w bani kurwa. Wiedziałem, że to ten skurwiel, teraz masz przejebane, powiesimy cię w Gondorze, ja pierdolę, zaraz to wszystko rozjebie granatem, idźcie się leczyć pojeby. Jako adwokat Boromira łeb wam prędzej poucinam niż do tego dojdzie. No chodź na solo, pójdź na śnieg. Wnoszę kurwa apelację.
Spokój ćwoki, żartowałem. Tak naprawdę Frodo to zrobił. Jak to w Rivendell mówią, prawda zawsze znajdzie drogę do burdelu. No to mam przejebane. I to jeszcze jak. Osobiście poprowadzę egzekucję. Ty mały zawszony psie. A więc to ty. Osobiście obetnę ci łeb. A ja cię nabiję na pal. Ja to zrobię kutasie. To się w końcu wyjaśniło. Masz richtig przejebane synu. Ja ci zrobię kręcenie wora. Goblińskim imadłem, no to się kurwa wyjaśniło. Zamknij się już Boromir. To koniec, zamykam rozprawę, życzę wszystkim miłego dnia.